Od kiedy ludzie zaczęli jeździć samochodami na co dzień, a nie było jeszcze klimatyzacji, jakoś te auta musieli wietrzyć, szczególnie w gorące dni. No i właśnie od samego początku był tak zwany korbotronik, czyli trzeba było kręcić korbą w dół, żeby szybę opuścić, a potem kręcić korbą w górę, żeby tę szybę podnieść i ją zaklinować. Kiedy pojawiły się elektroniczne mechanizmy podnoszenia i opuszczania szyb? Już Wam mówię. Wyobraźcie sobie, że dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku pewien konstruktor, Harley Earl, zażyczył sobie w swoim przez siebie skonstruowanym Buicku Y właśnie elektroniczne sterowanie szybami w górę i w dół. No i wtedy to się pojawiło po raz pierwszy. W latach pięćdziesiątych właśnie w Stanach Zjednoczonych były już seryjnie montowane i w Buickach, i w Cadillacach. Ale jest jeszcze jeden problem. Bo niektórzy, którzy właśnie mieli korbotronik, a chcieli mieć auto klasy premium, bo tylko w tych autach były montowane sterowniki elektroniczne, no postanowili to przerobić. O, sztuka karkołomna, bo co prawda prowadnice są, linki są i ta szyba też się opuszcza, to jednak tutaj trzeba wstawić i silnik z czujnikiem Halla. Jest to bardzo skomplikowana praca. Nie zawsze może się udać. Teraz pytanie, czy się opłaca, bo skoro mamy dwudziesty pierwszy wiek, to może wybierajmy takie auta, gdzie już seryjnie z przodu i z tyłu są montowane, elektrycznie opuszczane i podnoszone szyby.